Pomóż nam, Panie, wiernie iść za Tobą, niosąc swój krzyż w Twoim świetle. Pomóż nam, Panie, wiernie iść za Tobą, wypełniając wolę Ojca. Krzyżem nas prowadź, Jezu Zbawicielu. Krzyżem nas prowadź, Jezu Zbawicielu. Twoja miłość naszym światłem, Twoja miłość naszym światłem, Twoja miłość naszym światłem. Moi drodzy, z pierwszym światłem poranka gromadzimy się, by oddać chwałę Jezusowi, temu, który niósł krzyż nie dla siebie, lecz dla nas. Chcemy i dziś iść za Nim wiernie z miłością, przyjmując trud codzienności. Niech to spotkanie będzie czasem zjednoczenia z Chrystusem, który wypełnił wolę Ojca aż do końca, z miłości do nas. Kochani, zapraszam do wspólnej modlitwy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, Ty wziąłeś na siebie ciężar naszego grzechu i niosłeś krzyż aż na Golgotę z cichością, pokorą i miłością. Ucz nas codziennego oddania, wierności w małych rzeczach i odwagi, by nieść nasz własny krzyż. Niech Twoje cierpienie będzie dla nas światłem i drogą do zbawienia. Amen.
Idziesz przez poranek ciszy. Twój cień i krzyż rysują drogę. Pod stopami kurz, a w oczach światło, którego nie gasi noc cierpienia. Miłość nie potrzebuje słów, jest w spojrzeniu, w decyzji, w ramionach gotowych dźwigać. Miłość nie potrzebuje słów, jest w spojrzeniu, w decyzji, w ramionach gotowych dźwigać. Wierność mierzy się nie ilością słów, lecz milczącym podążaniem za krzyżem. Bracie, siostro, niech Pan Jezus Chrystus, który niósł krzyż z miłości do Ciebie, umocni Cię dziś swoją łaską. Niech Jego pokój prowadzi Twoje serce, a Jego miłość rozświetla każdy krok. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Błogosławiony jesteś, Jezu, Zbawco ludzi, który za nas podjąłeś mękę i śmierć na krzyżu i odkupiłeś nas najdroższą krwią swoją. Krzyż w Twoich dłoniach, światło w Twoich oczach, miłość bez lęku, droga, która nie zawraca, milczenie, które zbawia. Jezus, baranek idący do Ojca. Milczenie, które zbawia. Jezus, baranek idący do Ojca. Jezus. Idę dziś z Jezusem, niosę z wiarą mój krzyż, bo Jego miłość mnie prowadzi.
Bracie, siostro, jeśli te słowa niosą Ci pokój i nadzieję, zachęcam Cię do polubienia, subskrypcji i udostępnienia. Niech dobro się rozlewa dalej ku chwale Bożej. Z krzyża wypływa życie, z miłości rodzi się nowy poranek. Zostajemy w Twoim świetle, uciszeni obecnością, która przeszła przez krzyż i zmartwychwstała w ciszy i pokoju. Twoja miłość wciąż trwa. Jezu, Twoja miłość wciąż trwa. Twoja miłość wciąż trwa. Twoja miłość wciąż trwa. Wciąż trwa. Niech Jezus, który dźwiga nasz krzyż każdego dnia, obdarzy Cię dziś siłą, pokojem i światłem na każdej drodze. Do usłyszenia, moi drodzy. Pomóż nam, Panie, wiernie iść za Tobą, niosąc swój krzyż w Twoim świetle. Pomóż nam, Panie, wiernie iść za Tobą, wypełniając wolę Ojca.